Dziś porozmawiamy sobie o E__Sie, twórcy, który niedawno przekroczył 100 tysięcy subskrypcji na YouTubie. To ogromne osiągnięcie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak trudne jest obecnie wybicie się w społeczności Minecrafta. Ale czy to dopiero początek jego drogi, czy może zasługuje na jeszcze większą popularność niż odebranie srebrnego przycisku, bo w końcu to i można nawet wbić shortsami. Przyjrzymy się temu, jak wygląda jego content, co wyróżnia go na tle innych twórców i czy rzeczywiście można porównywać go do Jacoba, czyli popularnego youtubera Fortnite'owego, który w pewnym momencie zdominował algorytmy i zdobył ogromną liczbę fanów. Przejdźmy zatem do sedna samego materiału. Zacznijmy od liczb, bo one często najlepiej oddają skalę popularności. Na jego transmisjach na żywo regularnie ogląda go około 1000 widzów, co jest świetnym wynikiem, biorąc pod uwagę, że wielu twórców z większymi kanałami osiąga znacznie niższe liczby. Co do wyświetleń filmów, to jego materiały zdobywają od 40 tysięcy do nawet 280 tysięcy wyświetleń pod filmem. To pokazuje, że jego content trafia do szerokiego grona odbiorców, a algorytm YouTube wyraźnie go lubi. Ale czy te wyniki oznaczają, że E__S osiągnął już swój sufit popularności? Moim zdaniem niekoniecznie. Minecraft to gra z olbrzymią społecznością, a twórcy, którzy potrafią się odpowiednio wyróżnić, mogą liczyć na jeszcze większy rozwój. Patrząc na jego obecne tempo wzrostu, można śmiało założyć, że jeśli utrzyma jakość i konsekwencje w nagrywaniu, jego kanał może dojść do 200 tysięcy subskrybentów znacznie szybciej niż się spodziewamy. A później tak ukróćmy jego drogę do pół miliona, aż do miliona i ponad miliona. Ale to już myślę, że trochę w dalszej przyszłości. Widzowie coraz częściej mówią o E__Sie jako Minecraftowym Jacobie. A dlaczego? Głównie przez jego podejście do tworzenia kontentu, a zwłaszcza do tytułów i miniatur. Jacob w swoich najlepszych czasach mistrzowsko wykorzystywał clickbait, ale robił to w sposób, który przyciągał uwagę, a jednocześnie dostarczał rozrywkę. E__S w pewnym stopniu inspiruje się jego stylem, szczególnie poprzez wykorzystywanie popularnych schematów tytułów, jak na przykład .exe, dynamiczne miniatury, które od razu przykuwają wzrok widza i zachęcają do kliknięcia. Niczym właśnie u Jacoba sprzed paru lat, jak były przykładowo czasy pewnego wirusa, którego nie będę tutaj lepiej wymawiał. Krótkie, treściwe materiały, które szybko angażują widzów i sprawiają, że chce się obejrzeć kolejny film. Ważne jest też, by dodać coś od siebie. I tutaj E__S robi to dobrze, przerabiając popularne formaty na swój własny sposób. Mimo że 100 tysięcy subskrypcji to już ogromny sukces, E__S wciąż ma potencjał na więcej. Jakie kroki mógłby podjąć, żeby jego kanał rozwijał się jeszcze szybciej? No cóż, na pewno większa aktywność na social mediach. TikTok, Twitter czy Instagram to platformy, które mogą przyciągnąć nowych widzów. Więcej współprac z innymi twórcami. Na polskiej scenie Minecrafta mamy wielu twórców, którzy chętnie nagrywają razem. Nawet jedno wspólne nagranie z większym youtuberem mogłoby mocno pomóc w dalszym rozwoju. Mogłyby też pomóc tutaj nowe formaty filmów, czyli eksperymentowanie z nowymi pomysłami na serię, które mogłyby pomóc utrzymać zainteresowanie widzów i przyciągnąć nowych.
Jednak przejdźmy do jednego z bardziej kontrowersyjnych tematów związanych z E__S. A mowa tu o botowaniu jego transmisji na żywo. Czasem zdarza się, że jego widzowie celowo botują jego live'y, co skutkuje tym, że nagle na liczniku oglądających pojawia się na przykład 2,5 tysiąca osób. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to ogromny sukces, bo w końcu mało który polski twórca Minecrafta regularnie osiąga takie liczby na streamach. Ale ogólnie, dlaczego botowanie to problem? Ponieważ botowanie może sprawić, że YouTube zacznie błędnie interpretować rozwój jego kanału. Algorytm analizuje zachowania widzów i jeśli zauważy, że nagle na streamie jest kilka tysięcy osób, ale aktywność na czacie i rzeczywiste zaangażowanie są niskie, to może to negatywnie wpłynąć na przyszłe rekomendacje. E__S również ostrzegał widzów, że botowanie może mu bardziej zaszkodzić niż pomóc. W przeszłości wielu twórców miało problem z fałszywymi subskrypcjami, które później YouTube usuwał, a przez to ich statystyki wyglądały dziwnie i niestabilnie. Jeśli E__S chce budować stabilną i zaangażowaną społeczność, tylko napiję się herbatki, czekajcie, widzowie. Na czym to ja skończyłem? I zaangażowaną społeczność, to najlepszym rozwiązaniem będzie organiczny rozwój. Nawet jeśli trwa to dłużej, to w końcu prawdziwa widownia zawsze jest cenniejsza niż puste liczby. Ale czy botowanie mu pomaga, czy szkodzi? W rzeczywistości to zależy. Z jednej strony większe liczby na live'ach mogą sprawić, że YouTube zacznie polecać jego transmisję większej liczbie osób i jego widownia albo osoby, które nawet wcześniej go nie oglądały, mogą chętniej wchodzić na jego transmisję. Ale z drugiej strony, jeśli algorytm wykryje boty, może to wpłynąć negatywnie na widoczność jego filmów i przyszłe zasięgi. Kiedy mówimy o Esie i jego rywalach na anarchii, nie możemy pominąć jednej kluczowej postaci, czyli Trąby Powietrznej. To twórca, który przez długi czas był uważany za jednego z najbardziej wpływowych graczy na polskiej scenie anarchii Minecrafta. Jednak zniknął na ponad 15 miesięcy z publikowaniem filmów, pozostawiając wielu widzów w niepewności, czy kiedykolwiek wróci z regularnymi treściami na jego kanał. Oczywiście publikował przez ten czas daily streamy oraz od czasu do czasu shortsy, przez co widzowie mogli śledzić jego aktywność. Było to ogromne zaskoczenie dla jego fanów, którzy przez ponad rok nie mieli od niego żadnych wieści. Powrót po tak długim czasie zawsze budzi wiele pytań. Ale czy planuje wrócić na stałe z publikowaniem filmów? Kto wie. Niektórzy spekulują, że jego powrót z odcinkiem mógł być związany z rosnącą popularnością E__S-a i możliwe, że widząc, jak mocno rozwija się scena anarchii na YouTube, to postanowi ponownie spróbować swoich sił i sprawdzić, czy nadal może liczyć na wsparcie widzów. A ponadto ogłaszał już miesiąc temu na swoich streamach, że niedługo weźmie się za materiał, który opublikuje w marcu tego roku. Czyli rzeczywiście był to zaplanowany shit. A i widzowie, trochę was leciutko okłamałem, bo piję rumianek, nie herbatę, sorry. Zaparzyłem sobie rumianek, ale rumianek z gruszką. Taki montażysta wstawi takie obraz rumianka z gruszką, po prostu, no identyczna paczka, nie? Po prostu, no, na pewno jest tylko jeden taki w swoim rodzaju. Tylko zamasz markę, żeby tutaj nie robić free promocji.
Dobry, dobry. Ale coś czuję, że będą nocne wizyty w ubikacji, nie? Oby nie, oby nie. Bo jest 22. Ale w sumie jutro na 11 do szkoły. Ale w sumie jutro mam prawie na 12 do szkoły, bo odwołali większość lekcji. To tak można żyć, to ja sobie o 9 wstanę, elegancko. Bez wątpienia E__S to jeden z najjaśniejszych punktów na polskiej scenie Minecrafta. Ale warto się zastanowić, czy jego obecny sukces jest wszystkim, czego zasługuje. Czy może jednak brakuje mu jeszcze czegoś, co pozwoliłoby mu osiągnąć naprawdę ogromny sukces, o jakim marzy wielu twórców. Zacznijmy od tego, co stoi za jego popularnością. E__S jest graczem, który rozumie grę jak mało kto. Jego umiejętności są niewątpliwie na wysokim poziomie, a filmy, które produkuje, pokazują nie tylko talent, ale także ogromną wiedzę o grze. Oraz po prostu skilla, czystego skilla. Warto również zauważyć, że zna potrzeby swojej widowni. Wie, czego oczekują gracze i stara się dostarczać im właśnie to. Czyli bitwy w trapach, jakieś klepy, PvP. A więc tutaj zaczyna się prawdziwa debata. Oczywiście w obliczu jego rosnącej popularności wielu może się zastanawiać, jak daleko jeszcze może dojść. Jego wyniki na YouTube są solidne, ale wciąż dalekie od poziomu absolutnej czołówki. Oczywiście możliwe, że jest w trakcie budowania czegoś większego, a jego sukces może dopiero się zaczynać. E__S już teraz ma mocną pozycję na rynku Minecrafta w Polsce, ale czy jest w stanie wyjść poza tę niszę? Zdecydowanie tak. Jeśli tylko zdecyduje się na eksplorowanie innych formuł, na przykład bardziej powiązanych z gamingiem ogólnie, lub rozwinie własny, unikalny styl tworzenia treści, który będzie mógł przyciągnąć jeszcze szerszą publiczność. Przykładowo jakieś streamy IRL, czy nawet odcinki. No bo w końcu już pokazał twarz, to co mu stoi na przeszkodzie? Widzu, ja też pokazałem twarz, także zostaw suba i lajka. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz widzę twoją twarz, albo nie, napisz fajne włoski, fajne włoski napisz. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz fajne włoski, bo byłem dzisiaj u fryzjera i nowe włoski, chłopie. Dajcie znać, czy wolicie filmy z kamerką, czy takie jak są, nie wiem, może pół na pół z kamerką. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Do następnych. Mam nadzieję, że montażysta tutaj zrobi jakieś eleganckie przejścia, jakiś Sigma u... Oj tak, mordeczki.